Reprint numer dwa tysiące osiemset czterdzieści siedem. Strona dwieście trzydzieści dwa. Proby Abrahama i Lota. Pierwsza Księga Mojżeszowa, rozdział trzynasty,
wersety od pierwszego do osiemnastego.
Wszystko tedy, co byście chcieli, aby wam ludzie czynili, tak i wy czyńcie im. Ewangelia Mateusza, rozdział siódmy, werset dwunasty.
Rozwój charakteru obejmuje różnorodność doświadczeń i prób. W wyborze Abrahama za swego przedstawiciela lub przewód, przez którego sprowadziłby na świat swe zamierzone błogosławieństwa, Bóg wybrał dobrego człowieka, ale nie doskonałego. Bo wtedy nie było doskonałego człowieka do wyboru, tak jak nie było go od czasu wszelkiego potomstwa Adamowego. W czasie, gdy Bóg powołał Abrahama, on uczynił mu tylko częściową obietnicę, dopóki on nie zamanifestował swej wiary przez posłuszeństwo. A było tak przeznaczone, że różne srogie próby wiary miały przyjść przedtem, nim pełność boskiej łaski byłaby mu zagwarantowana. Jedna z tych prób wiary przyszła przez posuchę w ziemi chananejskiej, a w rezultacie przez brak pokarmu i głód w okolicach, gdzie Abraham osiedlił się z trzodą i stadami. Rzeczywiście byłoby to ciężką próbą wiary, gdyby widział swe trzody chude i konające i gdyby pomyślał o urodzajnym kraju, który opuścił, oraz że ten posuchą dotknięty kraj miał być tym, do którego Pan go powołał. On musiał iść gdzieś poszukać wody i pokarmów i zadecydował nie wracać do Babilonu, ale podróżować na południowy zachód, do kraju graniczącego z Egiptem. Egipt daleko postąpił naprzód w cywilizacji i podobnie jak Chaldea, jego dawniejszy dom, było pogańską do tego stopnia, że ludzie poważnie zgubili z widoku jednego Boga i nie czcili Go, a stali się czcicielami różnych bożków. Było to niebezpiecznym eksperymentem. Abraham mógłby się rozkochać w cywilizacji egipskiej i stracić swój szacunek do pańskich obietnic odnoszących się do Chanaan. Jednak to nie wywarło na niego wpływu, ale oczywiście przeciwnie, stało się dla niego błogosławieństwem.
bo jego doświadczenie przekonywało go więcej i więcej, że nie mógł posiadać prawdziwej szczęśliwości pod egzystującymi warunkami. On raczej wolał wędrować i nie mieć stałego miasta oraz nie być związanym przez żadne zwyczaje i prawa świeckie, które nie uznawałyby Boga. Jego doświadczenie nauczyło go szukania, spodziewania się i oczekiwania na Nowy Jeruzalem, miasto lub rząd, które jeszcze nie zostało założone, a o które lud Pana stale się modlił. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Abraham mało zdawał sobie sprawę z tego, jak wiele on potrzebował się modlić. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Po wejściu on jako wielki człowiek był wzięty pod uwagę króla, a Sara, jego żona, była przedstawiona, ale jako jego siostra lub kuzynka, a nie jako jego żona. Abraham słyszał prawdopodobnie w tym czasie o zajściu, które się zdarzyło jednemu z faraonów, o którym obecnie wiemy przez ostatnio odkryte zapiski papirusowe, że na naleganie swej księżniczki on wysłał uzbrojoną armię i zabrał piękną kobietę od jej męża do swego haremu. Sara była piękną kobietą i Abraham obawiał się, że faraon może go zabić i wziąć jego żonę. Ta trudność prawdopodobnie nie zdarzyła mu się, gdy wyruszył w swą podróż, ani też zanim tam przybył i został powołany przed króla. W ten sposób lud Pana, jeżeli opuści ziemię obiecaną, szukając lepszych rzeczy na świecie, znajduje swe doświadczenia i próby wielce zwiększone. Abraham postanowił, że jako środek na zachowanie swego życia on powie tylko częściowo prawdę i powie o Sarze jako o swej siostrze, nie uznając jej za żonę. Postępek ten był niegodny z każdego punktu i całkiem niegodny człowieka. Ale Pan go nie opuścił, bo jak zapiski wskazują, zwrócił mu Sarę z naganą od pogańskiego króla, która dotkliwie musiała uszczknąć Abrahama i posłużyła za lekcję na resztę jego życia. W ten sposób wszystkie rzeczy współdziałają dla dobra tych, którzy Boga miłują. Nawet ich pomyłki i uchybienia stają się lekcjami i błogosławieństwami pod boską opatrznością. Abraham, nauczywszy się lekcji, szybko skierował swe kroki do ziemi obiecanej, wracając znowu do Betel, gdzie pierwej zbudował ołtarz Panu i formalnie poświęcił się. Tam Abraham ponownie wzywał imienia Pańskiego.
Natychmiastowe zwrócenie swych kroków jest także lekcją dla ludu Bożego w tym wieku Ewangelii. Jeśli zauważymy, że z powodu braku wiary lub słabości ciała obraliśmy niewłaściwy kierunek, przeciwny woli Pana i naszym najlepszym duchowym korzyściom, nie powinniśmy tracić czasu na nawrócenie naszych kroków i na wzywanie Pana. My mamy ołtarz poświęcony drogocenną krwią Chrystusa. Daleko ważniejszy w każdym szczególe od tego, którego Abraham poświęcił krwią obrazowych zwierząt. A apostoł napomina nas. Przystąpmyż tedy z ufnością, mężnie, pełni wiary, do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i łaskę znaleźli ku pomocy czasu przygodnego. Jednym z najsilniejszych dowodów prawdziwości biblijnych zapisków oraz że nie są one dziełem kleru lub warchołów, jest fakt, że słabości i ułomności największych i najwznioślejszych charakterów są opisane tak dobitnie, jak ich cnoty i zalety. Gdyby opowieść o Abramie i powieść o Dawidzie, obu mężach pełnych wiary według serca Bożego i uznanych za jego przyjaciół była zmyślona,
to na pewno pominęliby wszelkie plamy
w ich opowieściach. A tak, to słabości tych mężów i boskie miłosierdzie dla nich z tego powodu, ich wiara i skrucha i ponowne ustalenie w boskiej łasce były nauką o ogromnej wartości dla świętych pańskich przez cały wiek, z których wielu w pewnym czasie znalazło się w mniej więcej podobnej pułapce i do pewnego stopnia potknęło się przez wielkie pokusy świata, ciała i szatana. Stada i trzody Abrahama powiększały się, a jednocześnie i liczba jego sług. Tak samo powodziło się Lotowi, chociaż żadną miarą nie był tak zamożny jak jego stryj. Powodzenie zdaje się podobnie przynosić kłopot. I nie dziwi nas, że znajdujemy, że spór powstał pomiędzy pasterzami dwóch panów. I oczywiście, że ten spór rozciągnął się i do Lota. Ziemia w owym czasie nie była gęsto zaludniona, ani nie była posiadana lub kontrolowana przez syndykaty. Dlatego Abraham i Lot
przeprowadzali się tu
i tam przez urodzajny kraj, jedynie szukając, aby znaleźć niezajęte pastwiska. Bo Chananejczycy, doliniarze i Ferezyjczycy, górale mieszkali w Chanaan. To oczywiście znaczyło, że podróżujące gromady, takie jak Abrahama, znajdowały pastwiska częściowo czasem zabronione.
Właściwy bieg Abrahama za utrzymaniem pokoju jest godnym naśladowania. Jego słowa do Lota na ten temat czynią dobre godło dla domu lub zakładu. Niech proszę nie będzie swaru między mną i między tobą, ponieważeśmy bracia. Lud pański nie jest pokojowo uporządkowany co do ciała, ale pokojowość jest wybitną zaletą nowej natury, nowej myśli, nowej woli, nowego serca. Dlatego pokojowość powinna być uszlachetniana i coraz więcej uwagi powinno się przykładać do niej w proporcji, jak znajdujemy nasze naturalne skłonności do swarów. To jest jeden ze sposobów, w jaki lud Pana powinien się odnowić w słowie i w czynie, przez odnowienie umysłu waszego. Abraham był nie tylko pokojowym, ale i wspaniałomyślnym, jak to jego propozycja uczyniona Lotowi pokazuje. Bo pomimo, że był od niego daleko zamożniejszym, a jego większe trzody i stada wymagały większej obfitości zapasów żywnościowych, pomimo to on pozwolił Lotowi na wybór. Tu jest druga lekcja dla wszystkiego ludu Bożego. Wspaniałomyślność nie nierozumna i nieprzystępna. Wspaniałomyślność, która by rozdała wszystko, ale zrównoważona, łagodna. Wspaniałomyślność, jaka jest reprezentowana w naszym złotym tekście, czyli złota reguła, która by traktowała innych tak, jakbyśmy przystępnie życzyli sobie, aby oni traktowali nas. A ktokolwiek naśladuje tę regułę, spostrzeże, jak Abraham, że w końcu okaże się korzystna, choćby nawet z początku wydawała się niekorzystną. Wynikałoby, że Lot był mniej wspaniałomyślnym niż jego stryj. Był on bardziej samolubnym, a obierając sposobności korzyści liberalnej propozycji tego ostatniego, wybrał bogatą i żyzną równinę nad Jordanem, ziemię sodomską, o której jest napisane, że była jako sad pański, ogród i Eden, i jako najbardziej ceniona część Egiptu. Lot oczywiście był bystrym kupcem, bo jego wybór oznaczał nie tylko najbardziej urodzajny kraj, ale w dodatku najlepszy rynek dla swych stad i trzód, ponieważ równina Jordanu zdaje się była przemysłową drogą, często odwiedzaną przez orszaki podróżne i tak dalej. Najlepszych kupców na owce i bydło.
Abraham i Lot wspólnie mogli zająć równinę Jordanu, widząc od razu jej zdatność do swego zajęcia. A powód, dla którego Abraham uniknął jej, leży niewątpliwie w fakcie, że ludność tamtejsza była bezbożna i że on nie życzył sobie przyprowadzić czy to do siebie, czy żony lub sługi do bliskiej łączności z takimi ludźmi, obierając mniej urodzajny obszar z powodu swych odrębności od podobnych stowarzyszeń, z którymi on nie mógł się czuć w harmonii lub towarzysko. Lot posiadał o wiele mniej wiary, a daleko mniejszy charakter niż jego stryj. Ale był też dobrym człowiekiem, a jego postanowienie uczynienia z krainy nad Jordanem swym domem nie znaczy, że utrzymywał towarzystwa z sodomitami. Przeciwnie, Pismo mówi, że ich czyny trapiły sprawiedliwą duszę jego. On oczywiście był złudzony, jak wiele ludu pańskiego jest łudzonego dzisiaj do towarzystw o złych wpływach dla światowego dobrobytu. On niewątpliwie perswadował sobie, że mógł mieszkać z dala od splugawienia Sodomy, a nawet wywierał moralny wpływ na niesprawiedliwych. Jak nierozsądne, bardzo nierozsądne było jego pojęcie, może być widziane w świetle jego późniejszej historii. Mądrość Abrahama staje w uderzającej sprzeczności, a doświadczenia obydwu dostarczają drogocennych lekcji dla wszystkich szukających niebieskiego miasta i modlących się: przyjdź królestwo Twoje. Wybór Abrahama ilustrują słowa naszego Pana. Szukajcie naprzód Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a to wszystko, potrzeby, będzie wam przydano. Wybór Lota ilustruje Pan w słowach: albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby wszystek świat pozyskał. Szukanie Lota za bogactwem i tak dalej niewątpliwie przyniosło bogaty zysk, bo on stał się zamożnym i wpływowym człowiekiem w Sodomie. Ale jego bogactwo i wpływy kosztowały za wiele. Pierwsze kosztowały go spokój jego umysłu, bo trapiły sprawiedliwą duszę jego. On nie posiadał szczęśliwości. Drugie kosztowało go jego dzieci, synów i córki. Wszystkie oprócz dwóch nieżonatych, a nawet i ci byli splamieni przez swą styczność ze złym przykładem.
Kosztowało go jego żonę, której sympatie do dzieci przeważyły jej zasób w pańskiej sprawiedliwości. Na koniec dodatkowo kosztowało go wszystkie jego stada, trzody i bogactwa, które zostały zniszczone w ogniu z nieba, który spadł na miasto rozpusty. Tu jest wielka lekcja dla nas wszystkich, a specjalnie dla miłośników sprawiedliwości, którzy mają opiekę i nadzór nad dziećmi. A lekcja jest ta, że powinni mniej myśleć o ziemskich korzyściach społecznych, politycznych i finansowych, a myśleć więcej o moralnych i duchowych wpływach i korzyściach otrzymanych przez odosobnienie od złego, jakie panuje na ziemi. I tak dalece, jak tylko możebne, czyńcie koleje proste nogami waszymi, iżby to, co jest chromego, splamione przez grzech, z drogi sprawiedliwości nie ustąpiło. Abraham nie próbował zmusić swego bratanka, ale rzeczywiście bez wątpienia po daniu do rady sprzeciwiającemu się, on pozwolił mu obrać jego drogę, zadowalając się daniem napomnienia i przykładu. Tu jest druga lekcja dla ludu Bożego. Bardzo wielu tych, którzy pragną mieć wolność dla siebie, jest skłonnych do użycia siły i przymusu w traktowaniu innych. A rezultat tego jest złym dla obu stron. Brak wiary leży na dnie takich trudności. Samolubstwo próbuje regulować nasze własne sprawy, rozgałęziając także próby kontrolowania spraw innych, podczas gdy poświęcona wola oparta na wierze w pańskie obietnice zezwala Panu na utrzymanie kierownictwa do kontrolowania nie tylko w zakresie osobistych korzyści, ale także w zakresie korzyści i spraw innych. Abraham okazał swą wiarę w Boga nie tylko co do przyszłych przyobiecanych błogosławieństw, ale też i w stosunku do przybocznych spraw swego codziennego życia. Z tej przyczyny mógł zezwolić nie tylko, aby nie zakłócać wolności Lota, ale nawet być wspaniałomyślnym, aż do stopnia dania wyboru Lotowi, wiedząc, że Pan będzie się nim kierował i wypełni wszystkie drogocenne obietnice związane z jego powołaniem. A w proporcji, jak jesteśmy dziećmi Abrahama przez wiarę, powinniśmy posiadać i ustawicznie wykonywać podobne ćwiczenia wiary, abyśmy mogli doświadczyć podobnych błogosławieństw pod boską opatrznością.
Podczas gdy wybór Lota odprowadzał go od prawości, błogosławieństwa Abrahama były zwiększone przez jego drogę, bo ponownie Pan mu się okazał w znaczeniu niewyjaśnionym i dał mu ponowne zapewnienie odnoszące się do oryginalnej obietnicy, każąc mu spojrzeć we wszystkich kierunkach i dając mu zapewne poznać, że chociaż ten kraj w tym czasie był pod panowaniem rozmaitych władców, to we właściwym czasie będzie dany jemu i jego potomstwu na zawsze. Jednak z tą odnowioną obietnicą musiała przyjść inna próba wiary, ponieważ Abraham aż dotąd nie miał potomka. Jak nieprawdopodobnie przeto wyglądało wypełnienie się pańskiego słowa, że jego nasienie będzie ostatecznie bardzo liczne, w przenośni jako piasek ziemi. Wiara Abrahama jednak nie zachwiała się. Podobnie wiara ludu Pana w obecnym czasie nie chwieje się w odmienieniu się obietnicy, pomimo że dotąd się nie wypełniła, jak apostoł Paweł i Szczepan obaj oświadczają. Abraham żył w kraju przez wiele lat i tamże umarł. A jednak był pielgrzymem i przychodniem, gościem, a nie właścicielem aż do dnia śmierci. Wyjaśnienie Szczepana w tym zakresie jest wyraźne. On powiada, że Bóg nigdy nie dał mu nawet tyle ziemi, ile mógłby pokryć stopą swej nogi, i wskazuje, że czas wypełnienia się tej obietnicy należy do przyszłości, podczas restytucji, tysiącletnich rządów Chrystusa, gdy niebieskie miasto, Nowe Jeruzalem, uwielbiony Kościół, oblubienica z oblubieńcem, obejmą kontrolę nad światem jako Krolestwo Boże. Z każdym objawem posłuszeństwa ze strony Abrahama przyszło świeże błogosławieństwo od Pana. Świeże powtórzenie i rozszerzenie obietnic odnoszących się do duchownego stanu, wzmacniając i zachęcając go. On jednak rozumiał, że zrealizowanie jego nadziei należy do przyszłości. A było to jasno wskazane przez słowa Pana. Wstańże, schodź tę ziemię wzdłuż i wszerz, bo ją Tobie dam. Dostosowując się do tych wskazówek, że miał być pielgrzymem podróżującym z miejsca na miejsce, Abraham posunął się do Mamre i niewątpliwie stosownie do swego zwyczaju w każdym nowym miejscu, w którym się zatrzymał, zbudował inny ołtarz Panu, inne obrazowe wyznanie swego grzechu, swej niegodności i faktu, że jego stanie przed Bogiem oraz przyjęcie przez Niego było w zasługach wielkiej ofiary za grzech, która jeszcze nie była dokonana.
Tak też rzecz ma się i z nami, którzy jesteśmy pańskim ludem, gdziekolwiek się znajdziemy. Jesteśmy pod boską opatrznością. Mamy odpocznienie i mamy pokój z Bogiem, który przewyższa wszelki rozum. Rządząc w sercach naszych, chociaż nie spodziewamy się być w domu, ani też pragniemy czuć się jak w domu w obecnych niedoskonałych warunkach. Musimy ustawicznie pamiętać, że Pan przyobiecał nam niebieskie dziedzictwo, którego mamy szukać i oczekiwać, będąc zapewnieni, że będzie ono naszym, jeśli wierni pozostaniemy do końca życiowej pielgrzymki.